Dzień dobry, szanowni państwo, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Są ze mną Wojciech Machulski z partii Korwin oraz Tomasz Grabarczyk, dyrektor biura prasowego. Szanowni państwo, został ogłoszony nowy wskaźnik inflacji. Za październik bijemy nowy rekord. Prawie 18% rok do roku wynosi inflacja. 17,9 dokładnie. Widzimy, że ta inflacja doprowadza do bankructw, doprowadza do problemów wielu polskich rodzin. Ponieważ te rodziny, tracąc wartość nabywczą pieniądza, który zarabiają, będą w przyszłości popadać po prostu w ubóstwo. Według raportu Ministerstwa Rozwoju i Technologii w pierwszym półroczu 2022 roku przedsiębiorcy zawiesili ponad 161 tysięcy działalności gospodarczych, a zamknęli 104 tysiące działalności gospodarczych. To jest o prawie 29% więcej niż w analogicznym okresie roku poprzedzającego 2021, a przypominam, że wtedy też mieliśmy lockdowny, które już wtedy niszczyły polską gospodarkę i już wtedy dobijały przedsiębiorców, a tym samym polskich pracowników. No, widzimy, jakie są skutki inflacji, którą spowodował w dużej części rząd PiSu. W drugim półroczu może być jeszcze gorzej, ponieważ wielu przedsiębiorców i tym samym też ich pracownicy mogą potracić pracę, mogą potracić majątki, mogą potracić swoje oszczędności, ponieważ wzrosły ceny energii. Przytoczę trzy przykłady. Szanowni Państwo, restauracja Burger Store z Rzeszowa. Jej właściciel napisał w mediach społecznościowych: dziewiątych urodzin nie będzie. Kilka dni temu dostaliśmy rachunek za prąd, który wynosił nie jak zwykle 4 do 5 tysięcy złotych, a 21 tysięcy złotych. I niestety nie był to błąd. Dlatego dziś wieczorem gasimy światło i się z wami żegnamy. Nasz lokal od jutra będzie do wynajęcia. Podobnie restauracja Bagatela, też z Rzeszowa. Właściciel napisał: jesteśmy zmuszeni do zamknięcia lokalu. Dostałem właśnie rachunek za gaz. Do zapłaty mamy 7 tysięcy, a dotychczas płaciliśmy miesięcznie 1000-1500 złotych. Restauracja skończyła funkcjonować przedwczoraj, 31 października. Sytuacja dla mnie lokalnie też ważna z Nowego Portu w Gdańsku. Pan Florian, który prowadził sklep spożywczy właśnie na Nowym Porcie, Normalnie płacił za prąd około 2-2,5 tysiąca złotych za kwartał. Ostatni kwartał 8211 złotych. 8211 złotych. Ten człowiek zatrudnia 6 osób. 6 kobiet, które też są z tej samej dzielnicy, które pracują razem z nim i najprawdopodobniej on wróci na emeryturę, ponieważ jest emerytem, a te panie stracą pracę, będą musiały szukać nowej. I to są dramaty, za które odpowiedzialny dzisiaj jest rząd Mateusza Morawieckiego i jego pryncypał, czyli Jarosław Kaczyński. To są dramaty, które zgotował nam ten rząd przez swoją krótkowzroczność, przez zamykanie gospodarki, przez nieprzygotowanie surowcowe naszej gospodarki, przez to, że transfery, jakie też miały miejsce do gospodarki, były ogromne. Zamiast inwestycji to mieliśmy po prostu konsumpcję pieniądza i to spowodowało, że taką dzisiaj wysoką mamy inflację. I czary prezesa Glapińskiego i jego zaklęcia dotyczące tego, że no inflacja niedługo spadnie, teraz trochę wyższa, potem będzie trochę niższa, jak widać nie działają. A dramaty w polskich domach są i może być ich coraz więcej. I za to winę ponosi w całości rząd Mateusza Morawieckiego i Jarosław Kaczyński. Przekazuję głos Wojciech Machulski.
Dziękuję. Szanowni Państwo, na początek kilka danych. Właśnie z danych firmy Coface wynika, że niewypłacalność spółek wzrosła o 5% w pierwszych kwartałach 2022 roku. Liczba sądowych postanowień w sprawie niewypłacalności wzrosła o 22,5%. No i w ostatnim czasie sądy wydały decyzje w sprawie upadłości i restrukturyzacji 767 polskich firm. Przede wszystkim dotyczy to spółek budowlanych, handlowych, transportowych i usług. To są ogromne tragedie, dlatego bo wbrew temu, co być może Lewica by powiedziała, to nie jest uderzenie tylko w polskich prywaciarzy, którzy marzą tylko o zysku. Za każdą firmą stoi kilka, najczęściej czasem więcej osób, które jest tam po prostu zatrudnionych, których przeżycie i każdy miesiąc zależy od tego, w jaki sposób ta firma będzie prosperowała. I najgorsza, myślę, że tutaj może być taka bezsilność tych ludzi, dlatego, bo to nie oni zawinili, że te firmy upadają. To w wyniku działalności rządu oni muszą teraz stracić tę pracę, nie mogą już dłużej utrzymywać z tej pracy swoich rodzin. Polacy ubożeją, ich oszczędności maleją. Oszczędności, które są tak ważne, kiedy ludzie tracą pracę czy tracą firmy. Z każdym miesiącem nasze oszczędności się kurczą ze względu na inflację. To, co możemy kupić za te oszczędności, liczba produktów i towarów spada, a rząd ma się oczywiście wspaniale, dlatego, bo jak to jest w czasach inflacji, z podatków pośrednich budżet państwa otrzymuje więcej dochodów, Orlen notuje rekordowe zyski, więc ludzie związani z władzą i tak się obłowią na tej sytuacji, natomiast Przeciętny, zwykły Polak, który prowadził przez kilkanaście czasem lat ciężko swoją firmę, musi teraz cierpieć, nie z własnej winy i z winy rządu. Nikt z rządu nie przyjdzie do niego, nie przeprosi go nawet, tylko powie w rządowej telewizji, że wszystko jest super. I myślę, że to jest najsmutniejsze i sytuacja zarówno Polaków, którzy już od dawna pracowali na swój sukces, jak i młodych Polaków, którzy w takich trudnych czasach teraz muszą myśleć o mieszkaniu, o założeniu własnej rodziny, co nie jest łatwe. Myślę, że to jest taki cios w twarz ostateczny tego rządu, który musi podać się do dymisji. Bardzo proszę, dyrektor Tomasz Grabarczyk.
Szanowni Państwo, to jest inflacja PiS, to jest inflacja Morawieckiego, to jest inflacja Glapińskiego, to jest inflacja dodruku pieniądza, rozdawnictwa pieniędzy, podwyżek podatków. I ta inflacja rosła przed wojną na Ukrainie i ta inflacja będzie rosnąć dalej, dopóki rządzą nami ci ekonomiczni analfabeci, którzy zamiast ograniczać wydatki socjalne, zamiast obniżać podatki, zamiast starać się ściągać pieniądze z rynku, to właśnie robią wszystko, by zabezpieczyć swoje poparcie przed wyborami i decydują się na kolejny socjal, który zapewni im głosy w 2023 roku. Daniel Obajtek może chwalić się tym, że tworzy największy koncern w Europie Środkowej, może kupować następne domy, ale w tym samym czasie radni PiSu nasyłają na emerytkę, która handluje skarpetami w Toruniu, Straż Miejską i Izbę Skarbową. To jest właśnie podejście tych ludzi do przedsiębiorców, do wszystkich tych, którzy nie czekają na to, aż państwowa ręka ich wykarmi, tylko po prostu chcą się sami bogacić, a w ostatnich miesiącach jest im bardzo trudno i niestety bankrutują. Bankrutują kolejne polskie firmy, lokale gastronomiczne, branża budowlana, branża transportowa. Wszyscy ci, których inflacja, ceny energii, ceny żywności, ceny wody, ceny wszystkich innych mediów po prostu dobijają. I to jest sytuacja, z której wyjście jest tylko jedno. Wyjście poprzez odwrócenie polityki ekonomicznej tego rządu, poprzez obniżkę, radykalną obniżkę podatków, poprzez cięcia programów socjalnych, które są po prostu programami wyborczymi, by zapewnić sobie głosy przed wyborami. Nie ma teraz smacznego lekarstwa, nie ma lekarstwa, które spowoduje, że z dnia na dzień odwrócimy obecną sytuację. Ale jest lekarstwo jedynie słuszne. Walka o polskich przedsiębiorców, wspieranie ich w taki sposób, by starać się tam, gdzie można po prostu im ulżyć na wszelkie możliwe wolnorynkowe sposoby i walka o to, by polskie firmy jakoś te lata chude, które nas czekają, po prostu przetrwały. I takie rozwiązanie w polskim parlamencie, takie rozwiązania prezentują jedynie politycy Konfederacji. Nie ma innych środowisk politycznych w polskim Sejmie, którzy mieliby odwagę powiedzieć, że dość tych dodatków, dość tych dopłat, dość tych plusów, jeśli one tylko pogarszają obecną sytuację. Odwagę, by to powiedzieć, ma Konfederacja i Konfederacja wskazuje właśnie w tym swoim wolnościowym duchu, że należy walczyć z inflacją w sposób odpowiedzialny, skuteczny i całkowicie inny niż robi to rząd Prawa i Sprawiedliwości. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie, wszystko jasne.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.